Zobacz, Maryjo, jakaś łuna tam w oddali.
Nie było wyjścia. Maryja i Józef mogli przenocować jedynie w stajni dla zwierząt. Może opowiem ci dokładnie, jak to było.
Czy ty wiesz, kim naprawdę jest malutki twój bohater?
Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia On rządzić będzie światem?
Przyjmij ten świeżutki chleb, niech ucieszy każdy gest.
Uważajcie, bo na to maleństwo czyha wielkie niebezpieczeństwo. Herod chce się pozbyć króla, lecz dziś mu to się nie uda.
Dzisiaj było dla mieszkańców Słubic, dla, dla parafian, dla rodziców, dla dziadków. No cieszę się, cieszę się, że, że dopisali, cieszę się, że rodzice zaangażowali się też w zbiórkę dla Michasia Bienia. Zrobiliśmy też kiermasz ciast, także i gorącą herbatkę, ponieważ gorące mamy serca. Także serdecznie Państwa zapraszam też na różnego rodzaju nasze wydarzenia. A dzisiaj dziękuję, że, że w tak licznym gronie mogliśmy świętować i jeszcze raz celebrować Święta Bożego Narodzenia, które są tak fantastycznym czasem dla nas wszystkich.